Wydawnictwo Życia Wewnętrznego na Jej głowie prezentuje o naśladowaniu Chrystusa Tomasza a Kempis w tłumaczeniu ojca Władysława Lohna z Towarzystwa Jezusowego. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Maryjo, oblubienico Ducha Świętego, wspomóż mnie, abym nie tylko słuchał tych treści, ale nimi żył. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Kto idzie za mną, nie będzie chodził w ciemności, mówi Pan. Oto są słowa Chrystusa, którymi nas napomina, abyśmy naśladowali Jego życie i obyczaje, jeśli chcemy żyć w świetle prawdy i być wolnymi od wszelkiej ślepoty serca. Rozpamiętywanie więc życia Jezusa Chrystusa niech będzie naszym najważniejszym ćwiczeniem. Nauka Jezusa Chrystusa przewyższa wszystkie nauki świętych. Kto by miał jej ducha, znalazłby w niej ukrytą mannę. Zdarza się jednak, że wielu często słucha Ewangelii, lecz mało w nich pragnienia Boga, bo brak im Ducha Chrystusowego. Jeśli chcesz w pełni i do głębi serca rozumieć słowa Chrystusa, usiłuj naśladować Go całym swoim życiem.
Dobry Boże, dziękuję Ci za tych kilka zdań, które wysłuchałem. Spraw, abym w moim życiu naśladował Twojego umiłowanego Syna, naszego Pana, Jezusa Chrystusa. Maryjo, wspomożycielko wiernych, módl się za nami. Amen. Zaczerpnięte treści pochodzą z dzieła o naśladowaniu Chrystusa Tomasza a Kempis w tłumaczeniu ojca Władysława Lohna. Pełna wersja audiobooka, książka lub e-book dostępne na stronie na jej głowie.pl.